Się nie nagrywa.
Teraz jest, no.
Dobra. Już jest, nie?
Jest?
Witam Was na kolejnym odcinku na kanale Szkoły Influencerów, gdzie dzisiaj moim gościem jest Marta Wesołowska. Jest to osoba, którą poznałem, myślę, w internecie jakoś około roku temu, gdzie interesowałem się tym, gdzie ja zauważyłem raz, że jak spotykam się z przedsiębiorcami, ale dwa, myślałem o tym, żeby nagrywać więcej materiałów do internetu. Zacząłem interesować się tym, że ja muszę popracować troszeczkę nad moją dykcją, nad mówieniem do internetu, czy do kamery, do telefonu, w taki sposób, żeby przede wszystkim nie musieć robić 10-15 poprawek jednego nagrania, tylko żeby to było takie, że wiecie, stryk, nagrywam i mam gotowe, mam do publikacji. No i ja sam wykupiłem kurs, który oferuje Marta w internecie. Przeszedłem go, a dzisiaj zaprosiłem Martę do rozmowy, żebyśmy opowiedzieli sobie troszeczkę o zagadnieniach związanych z tym, jak istotny jest głos w karierze mikroinfluencera. Więc może oddam Marcie głos, opowiedz o tym właśnie, co ty robisz, no i może troszeczkę właśnie w nawiązaniu do tych mikroinfluencerów, i czy mikroinfluencerów, czy osób zarówno młodych, ale tych starszych, bo mikroinfluencerami mogą być również przedsiębiorcy.
Mhm.
Jeżeli prowadzicie jakąś firmę i chcecie być kojarzeni w internecie jako właściciel albo, nie wiem, jakiś specjalista w danych usługach, no to też możecie być takim mikroinfluencerem. Ale Marta, daję tobie głos, opowiedz, czym się zajmujesz.
Dzień dobry, cześć, witajcie, chyba że tak, hej, witajcie, mam nadzieję że też, że w każdym momencie, w którymkolwiek dzisiaj, czy od samego rana, czy później wieczorem włączacie sobie też to nagranie, to wiedzcie jedno, na pewno jest najlepszy czas, żeby zacząć mówić i mówić też o sobie i o swojej pasji i wnosić też swój dobry przekaz. I to jest taki przekaz mi bardzo bliski, jeżeli chodzi o tworzenie misji Mamy Gadane, bo kiedy ja zaczynałam, wychodziłam też z tym pomysłem, co to znaczy mieć gadane, bo wiesz, znalazłam tak na początku taką nazwę i tak pomyślałam sobie, okej, no to nie, że ja mam gadane, tylko my tak razem mamy gadane, jesteśmy społecznością i dzielimy się tym dobrym słowem. To potem zaczęłam zastanawiać się, co tak naprawdę wpisuje się w definicję, kiedy możemy powiedzieć, że mamy gadane. Więc wtedy po pierwsze wiemy, że okej, fajnie ten ktoś mówi, fajne takie no modne słowo i zawsze pasujące do wielu rzeczy, ale rzeczywiście jest tak, że chętnie tej osoby słuchamy, ale czujemy też, że nie tylko ona dobrze to sprzedaje, ale też sprzedaje tę swoją osobowość, czyli to jest też ktoś, kto mówi w sposób ciekawy, ale jest po prostu ciekawym, interesującym człowiekiem. I bardzo szybko okazało się, że w tym mówieniu to tak naprawdę nie chodzi tylko o samo brzmienie, o kwestie techniczne tego, jak tym głosem operujemy, bo to też oczywiście ma znaczenie, ale tutaj bardzo ważne też jest to, jak my się czujemy też w tej roli, w ogóle jak my na siebie patrzymy, jak my się czujemy sami ze sobą i jak my czujemy się, jakie mamy emocje w tym momencie, kiedy zabieramy głos i ktoś nas słucha. I wiele razy jest tak, że na przykład, okej, to komuś tam się mądrujemy, powiemy coś takiego ważnego i mamy jakiś taki bardzo emocjonujący przekaz, bardzo emocjonalny, a ktoś potem powie, no dobra, to teraz nagraj to. Powie, no nie, nie, bo jak się już lampka świeci, mam coś powiedzieć do kamery, to już tak nie jest płynnie. A w sumie czemu nie? Co się takiego dzieje po drodze? Czemu sobie tak przeszkadzamy? I trzeba zrobić też taki porządek, bo docelowo powinniśmy dążyć do tego, żeby mieć taki stan wewnętrzny w zgodzie ze sobą, związany z mówieniem, że czy byśmy mówili do jednej osoby, czy na sali byłyby tysiące osób, czy ewentualnie robimy jakiegoś live'a, gdzie będzie kilkadziesiąt, kilkaset osób, a w przyszłości coraz więcej, to powinniśmy mieć po prostu cały czas jeden taki sam dobry, pozytywny stan emocjonalny związany z mówieniem. I wtedy okazuje się, że świat nie ma granic. Naprawdę możemy wiele rzeczy zrobić. Oczywiście poprawka na siebie to jest ważna rzecz. Natomiast mamy tę świadomość, że możemy pięknie dobrą rzecz przekazać i stawiamy też nie tyle siebie w centrum, co tego drugiego człowieka i to, co możemy temu komuś przekazać. Więc jeżeli ktoś z Was dzisiaj myśli o tym, że okej, co to znaczy być tym influencerem, mieć też wpływ na innych, pokazywać coś dobrego od siebie, to właśnie to jest ten dobry moment i kiedy jeszcze łączymy to w oparciu o mówienie, o używanie tego swojego głosu i o poczucie komfortu w używaniu głosu, to to już jest bajka, to jest po prostu spełnienie i ta pełna kwintesencja tego, czym jest po prostu bycie dobrym influencerem. To jest dobry czas.
Nie, to fajnie powiedziałaś o tym, faktycznie, że jest dobry, dobry czas na to. Już nie chciałem poruszać tego, w ogóle ten wątek dobrego czasu, nie chciałem może włączać w tych naszych wywiadach sytuacji całej, która się gdzieś tam dzieje dookoła, bo dzisiaj też z kilkoma osobami rozmawiałem o tych różnych tam influencerach i tak dalej, no ale my tutaj w Szkole Influencerów mamy przede wszystkim zamysł tego, żeby uczyć to nazwano dobrej roboty, wykonywania dobrych materiałów tworzenia, przede wszystkim we współpracach biznesowych, bo z czym ja się spotkałem?
Jasne.
Ja się spotkałem z tym, że weźmy pod lupę na przykład diety pudełkowe. Spotkałem się z tym, że zgłaszały się do nas dużo osób, takich mikroinfluencerów tych lokalnych, którzy chcieli tą dietę w zamian za to, że oni będą promować w tych mediach społecznościowych.
Tak.
No i teraz ja jako menadżer zewnętrzny tej firmy mówię, dobra, okej, możemy spróbować, no ale jako taki menadżer obecnie, to, że ktoś wrzuci zasięgi, a z drugiej strony właściciel firmy mi mówi, słuchaj Łukasz, mamy 3-4 tysiące miesięcznie złotych do wydania na Facebooka, to ja sobie te zasięgi sam zrobię. Ja je sparametryzuję dokładnie do grupy docelowej, ale ja potrzebuję oryginalnego materiału z pomysłem, z jakimś scenariuszem, no i co najważniejsze, żeby był ten materiał mówiony. No i tutaj faktycznie pojawia się te zagadnienie związane z tym, że czy zagadnienie, czy było często tak, że dawaliśmy tym influencerom, mikroinfluencerom jakąś dietę pudełkową, a w zwrotem dostawaliśmy po prostu jakieś zdjęcia albo jakieś krótkie rolki, ale nie pokazujące tego, że cześć, słuchajcie, To są klucze wykonane z metalu, tu jest jakiś magnetyczny pastylek, za pomocą którego możecie otworzyć te wasze drzwi do mieszkania, nie musicie nosić kluczy albo coś tam, coś tam, coś tam.
<chuckles> Tak. Mhm. Tak.
No i żeby było faktycznie powiedziane. No i może się nie chwaląc, no ale coś wymyśliłem na momencie, coś powiedziałem.
Mhm.
Owszem, mogłoby być to zrobione lepiej, ale myślę, że mogę powiedzieć tutaj z ręką na sercu, że tą umiejętność nabyłem troszeczkę też dzięki temu twojemu kursowi, w którym faktycznie przerabiałem pewne ćwiczenia.
Okej. Dzięki.
No i tutaj z Martą będziemy chcieli też w Szkole Influencerów prowadzić taki kurs, może nie tak rozbudowany, ale z dedykowanymi lekcjami właśnie dla tych mikroinfluencerów, że jeżeli jesteś taką osobą, która chce nawiązywać współpracę z jakimiś firmami i na początek chcesz dostawać jakieś współprace barterowe, później za jakieś małe kwoty, chcesz zacząć oferować tworzenie content materiału dla tych firm, bo wiadomo, że firmie będzie się opłacało wziąć mikroinfluencera z umiejętnościami do tworzenia krótkich rolek, materiałów wideo, aniżeli osobę profesjonalnego videomakera czy filmowca, któremu będzie trzeba zapłacić 4 albo 5 razy więcej, organizować studio i tak dalej.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie? Więc tutaj jedną z tych kluczowych umiejętności, uważam, jak nie jedną z najważniejszych, jest właśnie to, w jaki sposób wy musicie, czy powinniście się nauczyć mówić do tej kamery, do telefonu, <coughs> gdy chcecie promować jakąś firmę.
Mhm.
No i tutaj może Marta doda coś od siebie, właściwie w tej kwestii dotychczas może pomyślałaś o tym kursie.
Mhm. Dokładnie tak. Ja powiem tak. Bo to, co jest mi bardzo bliskie, bardzo ważne jest dla mnie takie jedno takie przesłanie, to znaczy my tych treści oglądamy naprawdę setki, tysiące nawet dziennie. I teraz jest bardzo ważna rzecz. Wygrywa ten, kto pamięta o tej jednej niesamowicie ważnej zasadzie. Ludzie, czyli ci odbiorcy, nie do końca zapamiętają to, co ty do nich mówisz, ale zapamiętają to, jak się przy tobie czują, kiedy ty do nich mówisz. I jeżeli będą słuchać ciebie z przyjemnością, zobaczą, że to jest spójne, zobaczą, że to jest autentyczne, że to jest wiarygodne, to ci ludzie trochę kupują też ciebie, a przez to kupują też rzeczy, które ty polecasz. Tylko to się musi trzymać kupy. <laughs> Ja oczywiście w tym wszystkim takim działaniu bardzo stawiam sobie na taką autentyczność, na odkrywanie tej przyjemności z bycia autentycznym i do tego, żeby właśnie przygotowywać się do różnych innych ról, bo dzisiaj na przykład nauczysz się, tak jak tutaj też w tym kursie, czy nagrywać rolki, czy po prostu mówić do telefonu, ale za jakiś czas ktoś ciebie zaprosi na live'a i wtedy co? O, to już jest wyjście ze strefy komfortu, o, to już chyba nie do końca. Nie, nie, nie. Tu właśnie chodzi o to, żeby stworzyć taki zespół kompetencji, żebyś ty był gotowy, gotowa na to, żeby podjąć każde nowe zadanie. I naprawdę, żeby sprawiać, że właśnie ten głos jest spójny z tobą, to jak ty mówisz, dobrze się prezentujesz, a ludzie super się przy tobie czują i już, i po prostu i to jest to, i to jest myk.
Nie, to się zgadza. No dobra, a byśmy mieli teraz poruszyć wątek, czy wątek, bo ja na przykład, bo może, o, jeszcze jedna mi rzecz mi się przypomniała, którą tobie wcześniej opowiadałem o tym, jak jestem teraz, jak widać w tle, no nie mam jej w Polsce, gdzieś jestem za granicą, a wyjechałem dokładnie na obóz surfingowy i miałem okazję, jak przygotowałem tutaj dzisiaj się do nagrań, rozmawiać z właścicielką, czy z osobą, która organizuje ten wyjazd, no i to mnie pytała, co robić i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Ja mówię, no właśnie, że dzisiaj będę miał takie dwa wywiady, dwie rozmowy i będę miał rozmowę z Martą. I tutaj o tej autentyczności i o tym, żeby faktycznie ludzie chcieli słuchać. Gdy powiedziałem, że no mam rozmowę z Martą, z Mamy Gadane, to od razu skojarzyła sobie, że o, faktycznie kiedyś też myślałem, żeby tam dołączyć do jakiegoś kursu, że mega ciepła osoba w internecie, nie?
Mhm.
I to jest tak faktycznie pokrywające się z tym, co powiedziałaś, że nawet osoba, która jest ileś tam kilometrów od Polski, tutaj mieszka, interesowała się tym, ciebie kojarzy i od razu ciebie skojarzyła jako taką faktycznie osóbkę, no i opowiadała też o tym, no ogląda te twoje różne rolki i tak dalej, że właśnie fajne jest to, że tak opowiadasz i tutaj jest bardzo istotna ta umiejętność, nazwijmy no, przekazania, tak, tych informacji w taki sposób, żeby to też nie było no na siłę przećwiczone, nazwę może w ten sposób, nie wiem, czy to dobrze sformułuję.
Mhm. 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 Okej. Mhm. Mhm, takie nachalne, nie? Tak, tak. Tak. Tak, jasne. No bo wiesz, ja na przykład musiałam zdać sobie sprawę z tego.
No, dokładnie, dokładnie. I to, co wcześniej opowiedziałem o tym, że jak mieliśmy tę współpracę z...
<chuckles>
Halo, słychać mnie?
Tylko jest opóźnienie, ale ja poczekam. No, mów, mów, potem przy montażu wejdzie. <chuckles>
A, dobra. <clears throat> Faktycznie ten wątek z tym, że jest tyle czasu i, przepraszam, tyle czasu i że jest to autentyczne.
Mhm.
I tak jak ja sobie przypominam tę współpracę z tymi którymiś influencerami, bo w ogóle ten pomysł się stąd wziął, że no, chcemy uczyć tę osobę, bo my bardzo chętnie w różnych firmach, tak jak ja no, obsługuję kilkadziesiąt firm, my chętnie weźmiemy do współpracy mikroinfluencerów czy jakichś influencerów, no ale ja oczekuję, że będą dawać jakąś wartość, nie tylko tą, że wrzucimy na swoje social media i tak naprawdę no masz jakieś zasięgi, nie wiadomo jakie, tak, <coughs> tych tak naprawdę polubień reakcji czy konkretnych kliknięć do, nazwę to kup teraz w witrynie internetowej, ja sobie dokładnie to sparametryzuję sam u siebie w Facebook Adsach czy Google Adsach i ja zrobię to o wiele lepiej jakościowo niż mając do wykorzystania twój profil w internecie.
Mhm. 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 Mhm.
Ja oczekuję dzisiaj, że ten mikroinfluencer faktycznie będzie potrafił nagrać coś, no i on będzie w tym autentyczny, ale nie będzie to wyglądało w ten sposób, że dostał to jedzenie i on no niby mu to smakuje, opowiada o tym, ale nie czuć tego takiego, wiecie, wow, nie, że dzisiaj kurde na śniadanie jest twarożek i jest jedna z moich ulubionych pozycji, tak, a jeżeli na przykład przyjdzie na obiad coś, co mu nie pasuje, to on po prostu mówi, że no nie, wiecie co, ja tego nie nagram, bo mi po prostu nie smakuje te udko z kurczaka z tą czerwoną kapustą, nie lubię tego, wolałbym, żeby był kotlet schabowy, tak?
Mhm. Mhm. Tak.
No i na siłę nie nagra tej wiadomości, czy wiadomości tego nagrania.
<chuckles> Mhm.
Tak, więc tutaj faktycznie będziemy poruszać, czy poruszać, no na pewno myślę, że się nauczycie też, tak jak ja zacząłem wyrażać siebie, tak to nazwę może, cały czas pracuję nad tym w internecie i na pewno te nagrania, które robię takie tutaj w formie wywiadów, bardzo dużo mi dają, bo już zauważyłem po pierwszym, drugim, trzecim, czwartym, że faktycznie inny polot się szykuje, czy jak podchodzę do tego nagrania i to nagranie całkowicie inaczej gdzieś tam jest skonstruowane przeze mnie, więc na pewno się nauczycie też takich zagadnień, jak faktycznie tworzyć takie treści, czy jak prowadzić taką tonację głosu, żeby to było wiarygodne dla waszych odbiorców, no i też korzystne dla tych firm, które będą oferować wam współpracę, nie?
Mhm. <unintelligible> Mhm. Mhm. Zgadza się. Ja bym jeszcze do tego dodała, że to jest takie działanie i szukanie też, praca nad najlepszą wersją siebie, nad tym, żeby to wszystko było oczywiście z nami spójne i dużo na pewno dowiecie się o sobie.
To są ważne elementy.
To, co bym powiedziała, na co trzeba się też nastawić, to jest też to, że w takim kursie bardzo mocno zbudujesz swoją samoświadomość tego, jak brzmisz, czyli swoich mocnych stron, ale też rzeczy, które trzeba byłoby zmienić albo które trzeba byłoby poprawić. I to jest tak, że bardzo często nawet pracując nad pauzami czy nad taką płynnością mowy, to wiele osób myśli sobie: Boże, to ja już nigdy w ogóle nie zrobię tego, nie zejdę ten poziom wyżej, nie wejdę, bo to się wszystko rozwaliło. Nie, nie, nie. To jest tylko ten etap taki, gdzie ci się wydaje, że to wszystko się tak po prostu rozwaliło, bo zaraz za tym jest ten, przechodzisz ten piękny mur i za tym murem już jest wspaniały widok, bo chodzi o to, żeby stworzyć w tobie nowe nawyki, nowy sposób poruszania się w tej sferze komunikacyjnej. Więc wszystko to będzie oscylowało oczywiście o nowe umiejętności, o to, żeby zbudować też, naprawdę powiem to właśnie wprost, najlepszą wersję ciebie i tego, jak ty wyrażasz siebie w tym swoim działaniu. I nawet jeżeli, no właśnie po to są też te narzędzia, że nawet jeżeli po prostu poczujesz, że no dobra, jest tu trochę pracy do zrobienia, to uwierz mi, to jest taka inwestycja w siebie, to jest zawsze coś, co się bardzo zwraca i nigdy nie wiadomo, kiedy się może przydać, od nawet prostych rzeczy, czy nawet na rozmowach kwalifikacyjnych, gdziekolwiek potem, czy dogadując kolejne kontrakty, czy kurczę, na randce z dziewczyną. Umówmy się, no tam też trzeba dobrze się zaprezentować.
Nie, no to się zgadza. Teraz bo od razu pomyślałem o tym wątku, jak powiedziałeś o faktycznie w innych aspektach, gdzie to będziemy mogli wykorzystać.
Mhm.
I teraz też popularne są te wiadomości głosowe. Bardzo dużo osób wykorzystuje te wiadomości głosowe.
Tak.
No i nawet w kontakcie z firmą. I to też mi czasami, jak ja sobie przypominam, w jaki sposób niektórzy się kontaktują i jak konstruują zdania, to oni na starcie już po prostu w mojej głowie są odrzucani, bo oni niektórzy po prostu nie potrafią stworzyć jednego ciekawego zdania, które mnie do nich jeszcze zachęci.
Mhm. Mhm. Okej, tak.
Więc to jest fajna też rzecz, którą na pewno będziecie mogli się tutaj nauczyć.
Mhm, tak. Mhm, dokładnie. <chuckles>
No dobra, to co? Mamy krótką informację, którą chcieliśmy przekazać Wam, że pracujemy nad takim kursem. Czy Marta pracuje, będzie naszym jednym z czołowych nauczycieli w Szkole Influencerów. Będzie pomagać nam rozwijać Wasze umiejętności. No i co? Obserwujcie nasz kanał, nasze social media i zapraszamy już niedługo do przedsprzedaży.
Jasne i bardzo dziękuję też za możliwość omówienia też chociażby tak pokrótce tego, bo to jest oczywiście temat rzeka, na który można byłoby gadać bardzo długo, a szczególnie jak się mówi też o swojej pasji, no to wiadomo, że można byłoby długo, długo, ale chciałabym tylko powiedzieć jedną rzecz. Gdyby ktoś powiedział, a dobra, bo ona jest prezenterką radiową, ona pewnie już ma taki głos i w ogóle już tak w ogóle fantastycznie, to chcę powiedzieć, że oczywiście u mnie nie zawsze tak było. I mam nawet to nagrane, tylko jeszcze uwaga, jestem takim dinozaurem medialnym, który ma swoje pierwsze nagrania na kasecie <chuckles> magnetofonowej. I uwierzcie mi, gdybyście posłuchali tych nagrań, są takie drobne tam fragmenty, to autentycznie myśląc o tym, można by pomyśleć sobie, serio? To ktoś ją potem tam do tego radia wpuścił? <chuckles> No właśnie, czyli to też pokazuje, że wiele rzeczy można wypracować w sobie. Ja się śmieję, że oczywiście ktoś musiał trochę mnie w tym radiu lubić, żeby jednak dać mi tę szansę, bo autentycznie jak posłucham sobie, jaka to była, tam był bardzo szybki potok słów, tam było zjadanie końcówek, tam była po prostu taka paplanina momentami, ale akurat byłam wtedy taką dziewczyną, która zaczynała w ogóle w tym radiu, że to nie zawsze jest tak, że startujemy z jakiegoś wysokiego C. I to, że dzisiaj mnie się dobrze słucha, to są naprawdę efekty ćwiczeń i świadomej pracy. I każdy, absolutnie każdy może to wypracować i może poczuć, że ma gadane.
No dobra, fajnie, dziękuję bardzo za rozmowę dzisiaj Tobie i co, jesteśmy w kontakcie.
Dzięki również. Jesteśmy w kontakcie. Gdyby były jakieś pytania, to rzecz jasna można pisać także na adres marta@mamygadane.online. <chuckles>
No dobra, dzięki bardzo jeszcze raz.